Cześć, witajcie tutaj. <coughs> Przepraszam, niestety będę musiała trochę kaszleć na odcinku, bo <coughs> niestety nadal jestem chora i no, nic nie mogę z tym zrobić, ale dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku otwierania kalendarza adwentowego. I mamy tutaj trójkę, taką malutką. Spróbuję ją jakoś otworzyć. Poczekajcie. To będzie trudne. Dalej trójko. Wcześniej jakoś było mi łatwiej to otwierać. <clears throat> A teraz, kiedy to jest tak bardziej na środku, poczekajcie, ja to sama otworzę, bo nie, nie, nie mogę. <clears throat> To jakoś przestawię, dobra. E, poczekajcie, ja to otworzę po prostu. E, o, o, dobra. Co tam jest? O, coś z folią, poczekajcie, trzeba wziąć nożyczki. Widzicie? O, coś z folią. O, dobra. To wyjmujemy to coś. To coś. <laughs> Nie wiem, co to jest właściwie. To jest takie malutkie okienko. Ciekawe, co tam jest. A. A. Dobra. Przekonajmy się. Mm, coś tam widzę. A, a. Ojejku, to chyba są rozetki. Czekajcie. A. O, o, o no. Okej. Dobrze. Mamy otwarte. Jej. Dobrze, dobrze, dobrze. No dobrze, to otwieramy to. <clears throat> Tak. Przepraszam, przepraszam. Będę tutaj trochę kaszleć, trochę rzeczy robić. Jej, zobaczmy, co to jest. To są rozetki. Dobra. Wypadajcie rozetki. Mamy żółtą rozetkę. Mmm, ładnie. Fajne. Dobra. <clears throat> O, mamy fioletową. Fajnie. Pierwszy raz w życiu mam fioletową rozetkę. I czerwoną. Hmm, zobaczymy. Uuu, czerwona. Fajnie. Bardzo ładnie. Dobrze. <laughs> Tylko to się chyba jakieś przyczepia do ogłowia. Fajnie. Tutaj z tyłu ma zaczep. Zaczep na ogłowie. Fajne. No. <coughs> Przepraszam. Jutro też będziemy otwierać coś małego. Patrzcie, to jest czwóreczka. Jutro otwieramy, a dzisiaj żyliśmy tu. Mamy już trzy okienka za sobą. I mogę wam jeszcze pokazać pierwsze okienko. Tak. Mój Prince. Tak. Powiem, że mogę wam już powiedzieć, że to jest Prince. Tak ma na imię. <coughs> Tak, przepraszam. Niestety jestem chora i wszystko źle. No, ale dzisiaj były rozetki. Bardzo fajnie. Tak to powie. <laughs> No. I do zobaczenia jutro. Pa, pa!